Cześć, witam na kanale HODLerka. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam najważniejsze newsy z tego tygodnia, w tym nowego konkurenta Wikipedii. Wspomnę także o najnowszej informacji odnośnie airdropa MetaMask, także zapraszam do filmu. Zaczynamy standardowo od wycen kryptowalut. Bitcoin na moment nagrywania tego filmu kosztuje 113 tysięcy dolarów, natomiast Ethereum prawie 4000 dolarów. Widzimy, że XRP kosztuje 2,65, a BNB 1114. Obecnie na rynku jesteśmy, powiedzmy, w takim zawieszeniu. Jedni uważają, że pójdziemy wyżej, a inni uważają, że wchodzimy już w bessę. Właściwie dużo powie nam dzisiejszy dzień. A dlaczego? Ponieważ dzisiaj o 20, przejdźmy sobie na środę, odbędzie się FOMC. Oczekuje się dziś decyzji w sprawie stóp procentowych, które zdecydowanie będą miały wpływ na rynki finansowe. Tutaj jest prognozowana obniżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Jest to niemal pewne, natomiast potwierdzenie będziemy mieć dopiero po godzinie 20. Oprócz dzisiejszego dnia rynki będą obserwować szczegóły potencjalnego porozumienia handlowego USA-Chiny, które już w ten czwartek, czyli 30 października. Pełny kalendarz, jak widzicie, możecie przeczytać sobie na spokojnie właśnie na akurat bithub.pl. Na BeInCrypto mamy ciekawy artykuł odnośnie ceł Trumpa. Ostatnio napięcia geopolityczne ponownie postawiły cła Trumpa w centrum uwagi. Ich ogłoszenia naprawdę potrafią wstrząsnąć rynkami od Wall Street aż po kryptowaluty, wywołując gwałtowne spadki i równie szybkie odbicia. Myślę, że każdy z nas to poczuł i coraz częściej przypomina to niestety cykle pump and dump napędzane takimi emocjami, a nie właściwie fundamentami. Do tej pory osobiście dziwię się, że działa to na rynek. Jak możemy przeczytać w tym artykule, zarówno w przypadku ceł, jak i partnerstw AI, rynki kierują się dziś bardziej sentymentem niż realną wartością. No i to właśnie ta emocjonalna zmienność coraz wyraźniej definiuje współczesne finanse. Hot newsem jest również to, że Donald Trump planuje powierzyć kierownictwo Amerykańskiej Komisji do Spraw Handlu Towarowymi Kontraktami Terminowymi Michaelowi Seligowi. Tutaj mogę się pomylić w wymówieniu tego nazwiska, natomiast jest to jeden z najbardziej pro-krypto urzędników w Waszyngtonie. Selig, który jest dotychczas związany z SEC, od lat zajmuje się regulacjami blockchain i otwarcie krytykuje nadmierne ograniczenia wobec krypto. W swoich wypowiedziach zapowiada, że jego celem jest deregulacja i uczynienie z USA światowej stolicy krypto. Jak możemy przeczytać w tym artykule, Stany Zjednoczone stają się jednym z największych posiadaczy bitcoina na świecie, A rząd przejął już około 325 tysięcy bitcoinów, czyli około 1,5% całkowitej podaży. Nikt nie zamierza sprzedawać tych bitcoinów i mają być częścią narodowych rezerw. I na X pełno wpisów odnośnie MetaMask i tego, że zarejestrowali oni domenę pod claim airdropa. Technicznie skonfigurowali subdomenę, a nie zarejestrowali domenę, ale tak czy siak to jest znak, że jesteśmy coraz bliżej airdropa od MetaMask. Jestem bardzo ciekawa, jakie będą kryteria, ponieważ działam na tym wallecie naprawdę sporo. Jeżeli liczycie tutaj na airdrop i tak samo jak ja korzystacie z niego długo, to koniecznie odwiedźcie dashboard MetaMaska, jeżeli jeszcze tam nie byliście. Poużywajcie wbudowanego swapa. Warto zapewne stakeować ETH poprzez MetaMask, jeżeli nie jest już za późno, no tego nie wiem. No ale tak czy siak, jeżeli jeszcze naprawdę nie robiliście tego, no to warto przeklikać. Jeszcze raz tutaj podkreślę, nie wiem, czy nie jest już za późno, ale jeśli długo używacie tego portfela i jeszcze nie wykonywaliście tego, o czym mówię, no to spróbowałabym, żeby po prostu nie żałować. No i stało się, Wikipedia ma swojego konkurenta. Grokipedia to nowa, sztucznie inteligentna encyklopedia online stworzona przez firmę xAI, należącą do nikogo innego jak Elona Muska. Premiera nastąpiła 27 października, a więc niedawno. Artykuły są tutaj generowane, przetwarzane przez model językowy firmy oczywiście xAI. No i tutaj oczywiście jest sporo kontrowersji. Głównie zarzuty kierowane są w kierunku tego, że wiele stron w Grokipedii zostało niemal dosłownie skopiowanych z Wikipedii. Pamiętajmy również o tym, że jest to bardzo wczesna wersja, no i ta platforma może zawierać błędy, czy też niepełne dane. Dajcie znać w komentarzu, czy korzystaliście już z Grokipedii, a może dopiero tutaj u mnie usłyszeliście właśnie o konkurencie Wikipedii. I na koniec soczysty news. Coinbase łączy siły z Citi. Coinbase ogłosiło współpracę z bankiem Citi. Celem tutaj jest po prostu ułatwienie firmom korzystania z krypto, korzystania również ze stablecoinów w codziennych płatnościach. Obie firmy tutaj chcą stworzyć takie rozwiązania, które pozwolą szybciej i łatwiej wymieniać pieniądze między tradycyjnymi walutami, np. USD, a aktywami cyfrowymi do płatności, rozliczeń czy też zarządzania finansami. Coinbase wnosi tutaj swoje doświadczenie w świecie krypto, no a Citi globalną sieć płatności działającą bodajże w 94 krajach. Wspólnie planują usprawnić przelewy w stablecoinach i wymianę fiat krypto, by były dostępne 24 godziny na dobę. To wszystko w dzisiejszym filmie. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Hej!